Witam serdecznie, moi drodzy. A więc jeden człowiek jest w stanie zmienić losy świata. Jeden człowiek, kilku ludzi podobnie myślących, kilku ludzi gdzieś wnoszących nową ideę, nowe pomysły, nowe rozwiązania, nowy sposób patrzenia na otaczającą rzeczywistość są w stanie zmienić świat. I to się w tym momencie dzieje, że na całym świecie mnóstwo ludzi pomału mówi, pokazuje, że można żyć inaczej, że można na ten świat patrzeć inaczej, pokazuje jego, jakby to powiedzieć, ukrytą iluzję, rozpuszczamy ją, tak? Pokazujemy, że można na te rzeczy wszystkie inne spojrzeć zupełnie z innej perspektywy, zupełnie inaczej. To, co do tej pory czuliśmy, znaliśmy, to, co do tej pory było nam mówione, przekazywane, że to nie do końca wszystko jest takie, jak było nam właśnie pokazywane. Patrzymy z innej perspektywy i tak samo, nie wiem, kilku ludzi wiem, kilku ludzi, którzy pokazują ten nowy rzut, pokazują nową perspektywę, pokazują nowe doświadczenia, które sami przeżyli, które sami doświadczyli, pokazują rzeczy, które sami przepracowali, sami zrozumieli, sami gdzieś do nich doszli. To jeżeli na przykład kilka takich ludzi, kilka takich ludków właśnie pokaże jakąś drogę z punktu A do punktu B, czego się na tej drodze nauczyli, co zrozumieli, to cała reszta ludzi, cała reszta społeczeństwa, cała reszta tego samego gatunku, tej samej grupy będzie miała, jakby to powiedzieć, ułatwione zadanie w przejściu tej drogi. Nikt za nich tego nie zrobi, bo to każdy, jakby to powiedzieć, sam musi przejść tą drogę, tak? I teraz efekt setnej małpy. Pani jedna mi podesłała właśnie taki link, ja to gdzieś widziałem ten film, to jest film chyba z 2007 roku. Jest taki kanał Efekt setnej małpy i tam pan opowiada o pewnym, jakby to powiedzieć, procesie, po pewnym wydarzeniu, które miało miejsce w latach 50. Na wyspie, nie na wyspie, no, naukowcy, którzy badali tam ogólnie, mówię, faunę, florę, zwierzęta, popłynęli na daną wyspę. Na wyspę załóżmy X, niech to będzie. Wyspa otoczona, jak to wyspa, no tak, no oczywiste, wyspa otoczona wodą z każdej strony i były sobie tam małpki. Małpki jadły jakieś, słuchajcie, bulwy z ziemi sobie wykopywały, no i jadły sobie te bulwy. Jednak no trochę piasku tam było, no i jak to doskonale wiemy, niejednokrotnie ktoś coś z piaskiem może zjadł albo gdzieś tam przegryzł. Trochę zgrzyta w zębach. No i jest to taki efekt psujący wrażenia, jakby to powiedzieć, wrażenia, kubki smakowe nasze troszeczkę tracą na obiektywnej ocenie tego, co jemy. Zaniża to wartość i jakość tego, co jemy, więc postanowili ci naukowcy te małpki nauczyć, słuchajcie, żeby sobie te bulwy myły w wodzie i jadły bez piasku, fajnie, ekstra, przyjemnie, bez zgrzytania. No i tak też się stało, słuchajcie, przez jakiś tam czas pokazywali tym małpkom, że to jak się umyje, to lepiej smakuje. Małpki spryciule szybko podłapały temat i zaczęły sobie te bulwy zaczęły sobie elegancko myć.
No i słuchajcie, naukowcy skończyli tam badania, mówią brawo, super mądre małpki, wrócili do bazy i za jakieś parę lat stwierdzili, że popłyną na inną wyspę i coś tam też te małpki nowego może nauczą na innej wyspie. Jakie było ich zaskoczenie, kiedy, słuchajcie, popłynęli na tą inną wyspę, patrzą, co robią małpki z innej wyspy, gdzie, wiecie, nie ma możliwości przekazu informacji, ani małpki nie mają telefonów, ani walkie-talkie, ani na sznurku do puszek też nie mówiły. Te małpki na innej wyspie zaczęły myć też te bulwy, też jadły te bulwy. No i teraz o co chodzi, tak, że jeżeli jedna, jakby to powiedzieć, jeden człowiek, jedna jakaś grupa, kilka ludzi gdzieś przejdzie jakiś proces, tak, nauczy się czegoś nowego, co jest przydatne dla wszystkich, dla całego gatunku, dla całej, jakby to powiedzieć, tej grupy, jakby to powiedzieć, pokrewnej, tak, no to w naszych polach jak to się mówi, w naszych polach morfogenicznych możemy, moi drodzy, nasze pola się łączą, tak samo jak przechodzimy nawet, wiecie, zwykły kontakt, człowiek przechodzi koło człowieka, aury się łączą, jest wymiana informacji, wszystko się, wiecie, gdzieś tam zasklepia, przechodzi. I tak samo tutaj te małpki w ich, jakby to powiedzieć, świadomości zostało coś dobudowane, tak? Dostały kolejny puzzle swojej świadomości, do tej zbiorowej świadomości to poszło. Te małpki, które się nauczyły tego, no to ich świadomość poszła do góry i dzięki temu ogólna świadomość całego gatunku też poszła do góry i ta informacja wisiała w powietrzu i do tej informacji dużo łatwiej inne małpki mogły dojść, dlatego że ktoś przetarł szlak, jakby to powiedzieć, nie? I moi drodzy, tak samo jest, jakby to powiedzieć, z nami, że właśnie my, jeżeli ktoś coś osiągnął, rozwinął, tak jak na przykład, niech będzie przykład Tesli. Tesla ogarnął, mówię, darmową energię, darmowe wszystko, pokazał zupełnie inną koncepcję tego, co było do tej pory uznawane za normy, uznawane za to, co jest, wiecie, dopuszczalne, to, co można, to, co wypada, tak? Tesla rozwalił w pył wszystkie te, jakby to powiedzieć, zasady, wskazówki, pokazał zupełnie inną perspektywę, której, jakby to powiedzieć, ludzie się wystraszyli, no bo gdyby była, sami zobaczcie, gdyby była darmowa energia, darmowe inne rzeczy, no to system nie miałby nad ludźmi żadnej kontroli, ponieważ każdy byłby niezależny i każdy byłby, jakby to powiedzieć, swoim panem, każdy żyłby w pełnym dostatku, w pełnym szczęściu, w pełnej obfitości, no bo podstawowe rzeczy byłyby za free, więc każdy raczej dalej by sobie coś fajnego wymyślił. I o to też chodzi, żebyśmy się rozwijali, skupiali na rozwiązaniach, a nie na problemach, nie? Skupiamy się na rozwiązaniach, nie na problemach i w tej naszej drodze ewolucji świadomości my też jako jednostki, jeżeli czegoś się nauczymy, przejdziemy jakiś cięższy czas i jesteśmy w stanie się tym podzielić. Ja to też na swoją mniejszą skalę, tutaj na naszą skalę, tutaj czy na kanale, czy na grupie, czy gdziekolwiek, gdzieś kogoś spotykam. Zauważyłem, że jeżeli ja gdzieś miałem jakiś, powiedzmy, jakąś sytuację bardziej wymagającą, którą udało mi się rozwiązać, to dużo ludzi też Podobne sytuacje z podobnymi sytuacjami się borykają i oni sami już jakieś wnioski wyciągają, sami wiedzą, co powinni zrobić, sami czują, co powinni zrobić, ale gdzieś się, jakby to powiedzieć, niektórzy jeszcze troszeczkę cykają. Ja tak samo się na początku cykałem, robiąc różne nowe rzeczy, które wykraczały, jakby to powiedzieć, poza ten poziom świadomości ogólnie przyjęty, poza to pudełko, poza pudełkiem nic nie robimy, tak? Więc jeżeli zaczniemy działać poza pudełkiem właśnie, jeżeli wyjdziemy z tego, co pomyślą inni, co powiedzą inni, co wyjdziemy z tego, wiecie, z tego kółka, że ktoś nas ocenia, osądza i bierzemy to do siebie, bo to, słuchajcie, każdy może mieć opinię na swój temat, powinniśmy mieć opinię i najważniejszą opinią, jaką w sobie mamy, to jest ta opinia o nas. Więc moi drodzy, nawet tutaj teraz na tym świecie, wiecie, tutaj niech będzie te sytuacje obecne, które się dzieją, to też, moi drodzy, to jest, jakby to powiedzieć, rozwój świadomości na różnych, jakby to powiedzieć, płaszczyznach, bo nawet ci ludzie, którzy wydają się, że oni chcą tutaj, wiecie, dalej rządzić, dalej wyznaczać i tak dalej, i tak dalej, ten schemat już upadł dawno. I tylko, mówię, oni rozstawiają te puste garnuszki, jakby to powiedzieć, w oczekiwaniu na naszą energię, na nasze zasilanie, bo bez nas nic nie zrobią, bo oni nie mogą sobie tych, jakby to powiedzieć, dzbanuszków ze scenariuszami zasilać, tylko ludzie to robią, którzy jeszcze gdzieś tam troszeczkę się boją, żyją w strachu i oni to zasilają. Więc moi drodzy, w momencie, kiedy coraz to więcej ludzi zobaczy, że można inaczej, że są inne rozwiązania, że można znaleźć rozwiązania na darmową energię, darmową wodę, darmowe inne rzeczy, można, słuchajcie, skupiać się na, wiecie, rzeczach, jak to mówił Ferdek Kiepski, które się filologom nie śniły, filologom czy filozofom się nie śniły. Moi drodzy, skupiajmy się na tych rzeczach, bo wszystko, co jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, jesteśmy w stanie zrealizować, tak? I nasza wyobraźnia jest, mówię, niesamowitym, niech będzie, narzędziem, które jest najcenniejsze, jakby to powiedzieć, bo mówię, wszystko, co jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, jesteśmy w stanie zrealizować i tylko, wiecie, no tylko ograniczenia mogą powstawać w naszych, jakby to powiedzieć, głowach. Jeżeli uważasz, że jesteś w stanie coś zrobić, tak, masz rację. Jeżeli uważasz, że tego nie dasz rady zrobić, też masz rację, więc to od ciebie zależy, czy popchniemy ten świat do góry, czy będziemy gdzieś dalej w tych ryzach chodzili. Tak samo, słuchajcie, jak czytałem różnego rodzaju książki, mówię, tam było na przestrzeni lat, mówię, panowie, którzy pisali książki od roku 1800 do, nie wiem, do obecnych czasów, wszyscy mówią o podobnych rzeczach, używając dostępnego języka w ich czasach, tak? Więc tak samo załóżmy tutaj o tych polach, tak samo są różne książki w przeszłości, gdzie tam tylko wpisałem, to już różne eksperymenty są z małpkami, ze szczurami, z innymi różnymi innymi zwierzątkami, które były w danym kontynencie, na danej części, jakby to powiedzieć, świata uczone czegoś, a się okazywało, że za kilka lat zwierzątka na zupełnie innym kontynencie, w zupełnie innej części świata robią to samo, to co te się nauczyły, więc tak samo mówię, Hawkins tak samo mówił, że nie pamiętam teraz tej skali do końca, ale mamy tak, że załóżmy, to jest tylko przykład, który teraz wymyśliłem, że człowiek, załóżmy, który gdzieś tam dojdzie do jakiegoś poziomu świadomości, niech będzie to poziom 100 jest w stanie, jakby to powiedzieć, ruszyć, jakby to powiedzieć, nakierować, zainspirować, zmotywować, załóżmy 10 tysięcy ludzi, którzy są na poziomie od 0 do 10, tak? A on jest na setce, więc im wyżej ta jedna, jakby to powiedzieć, im wyżej jeden ludek, jedna jednostka, jeden człowiek gdzieś tam się wejdzie po tej drabince, przejdzie dużo sytuacji w swoim życiu, doświadczy, zrozumie, będzie umiał z tego wyciągnąć wnioski, będzie umiał się z tym podzielić, to te, jakby to powiedzieć, jego rozwój będzie wisiał w tych polach morfogenicznych i każdy inny człowiek, który będzie miał podobną sytuację, będzie sobie mógł, wiecie, to jak takie losy, ściągać coś i będzie to, jakby to powiedzieć, łatwiej będzie mu przejść ten proces samemu, ponieważ będzie widział, że hej, komuś się udało, hej, ktoś to już zrobił. Więc słuchajcie, to wszystko się dzieje na naszych oczach i to od nas zależy, w co uwierzycie. Jeżeli uwierzymy, że wiecie, świat jest przykry, smutny i nic się nie da zrobić, no to tak będzie. A jeżeli wierzysz, że świat jest wspaniałą przygodą, życie jest niesamowite, doświadczasz życia na wielu aspektach, na wielu płaszczyznach i rozwijasz się każdego dnia, każdego dnia możesz być wdzięczny za to, co zrobiłeś, za to, co osiągnąłeś do tej pory. Idziesz dalej, rozwijasz się, nie? A jeżeli zamykasz się w trybie oj ja biedny, oj ja biedna, no to niestety, niestety taki też świat będziesz, jakby to powiedzieć, widzieć, doświadczać i taki świat będziesz przyciągać do swojego życia. Więc tutaj, tak jak mówię, jeden człowiek, jedna istota, kilku ludzi, mówię, na różnych płaszczyznach, sami widzicie, że wielu ludzi gdzieś tam już inaczej pokazuje, że można inaczej, tłumaczy, że można inaczej, bo mówię, ta fala świadomości teraz pcha wszystko do góry, tak, a my razem z nią. I to, co mówię na każdym filmie, najważniejsza praca i doświadczenia, jakie możemy zrobić, to są te, które są wewnątrz nas. Możemy być lepszą wersją siebie każdego dnia i to jest największa, jakby to powiedzieć, największy wkład w rozwój świadomości ludzkości, pracy i wszystkiego, co najlepsze wokół nas, jeżeli stajemy się, jakby to powiedzieć, lepszą wersją siebie z dnia poprzedniego, bo wtedy dokładamy te pozytywne wartości do tej, wiecie, do tej dużej kulki, która cały czas rośnie i pomaga innym. I niech będzie tak, że wiecie, każde nasze doświadczenie, które przepracowaliśmy, każda nasza decyzja, dzięki której wzrośliśmy, każda nasza, jakby to powiedzieć, sytuacja, którą zrozumieliśmy, odpuściliśmy, przepracowaliśmy, dokłada się do tej puli ogólnej. Później ludzie mogą sobie, niech będzie, jak te przysłowiowe losy, mówię, ściągać te różne aspekty, których rzeczy motywacyjno-rozwojowe, doświadczeniowe, których potrzebują i będzie im łatwiej przejść ten proces. Jeżeli określona grupa ludzi gdzieś przejdzie jakiś proces, to reszcie później jest łatwiej. I to są, słuchajcie, badania, które, no mówię, no to nie jest, że ktoś coś wymyślił, to jest od setek lat pewnie taki jest, tylko że teraz zdajemy, mówię, świadomość nas, jakby to powiedzieć, dogania i zdajemy sobie z tego sprawę, że tak faktycznie jest, że zmiany zaczynają się od nas, że to my kreujemy świat, który widzimy, że to my wychodzimy z tych schematów, których, jakby to powiedzieć, już nie chcemy w swoim życiu. I mówię, na skalę światową tak samo zobaczcie, że ten będzie coraz więcej balansu. Teraz możemy powiedzieć, że mówię, te różne ludki, które gdzieś tam zagubione, bo to mówię, Ja też do tego podchodzę tak, że mówię, gdzieś tam ktoś jeszcze mówi, a tu trzeba walka, walka. No nie no, walką moim zdaniem nic się nie zrobi dobrego. Te ludki pogubione, słuchajcie, oni jeszcze nie wiedzą, że tym jakby to powiedzieć, tym trybem, jaki sobie wybrali, żeby gdzieś tam coś osiągnąć, zrealizować, wiecie, czyli jakieś tam kontrolę ludzi i tak dalej, to już nie ma prawa bytu, ponieważ to już upada i ludzie, mówię, wolność jest w tobie, mówię, nikt ci tej wolności nigdy w życiu ani nie zabrał, ani nie wiem, nie wyniósł jej z ciebie, jeżeli na to nie pozwoliłeś, nie pozwoliłaś. Więc każdy z nas jest wolną istotą, wielowymiarową istotą, która przyszła tutaj, żeby doświadczać, a nie żyć w ryzach strachu, niepewności, braku i tak dalej, i tak dalej. Obfitość jest pełna i słuchajcie, każdy zasługuje na życie takie, jakie sobie, takie jakie jest, takie na ile odważy się wykreować, tak? Więc to wszystko zależy od nas, tak? Mówię do każdego, każdy swoje zmiany zaczyna w sobie, tak? Dostaniesz to, na co się odważysz. Jeżeli czegoś się boisz, bo coś tam, bo coś tam, bo rodzina, bo przyjaciele, bo coś tam, bo co powiedzą, bo co zrobią, bo to tu mówią inaczej, a czujesz zupełnie coś innego w środku ciebie, no to będzie taki, jakby to powiedzieć, zgrzyt delikatny, no i albo w końcu pójdziesz robić swoje, albo będziesz gdzieś tam się odbijał, odbijała od tych band, nie? Więc mówię, każdą zmianę, którą chcę zobaczyć na świecie, zaczynamy w sobie, mówię, i skupmy się na rozwiązaniach, skupmy się na pozytywnych aspektach życia, który przychodzi. Nie oceniajmy, czy coś jest, wiecie, dobre, czy niedobre, traktujmy swoje emocje, które do nas przychodzą, zdarzenia jako gości, wszystko minie, tak? Tak jak mówię, była ta przypowieść, to też minie, wszystko minie, czy jesteśmy, wiecie, w stanach super euforii, jesteśmy na szczycie, jesteśmy, wiecie, królami świata, królami życia, to też minie. Słuchajcie, w Anglii jeszcze jak byłem, Peter, taki ziomek, Anglik, gościu koło 60, powiedział mi coś, wiecie, no zwykły gościu, nie? Ja tam mówię, ja wtedy miałem, tak by to powiedzieć, ten pierwszy burzliwy okres przebudzenia, ten pierwszy rok, wszystkie sygnały szczytywałem, wszystko się budziłem z różnych stron i słuchajcie, 60-letni Angol, gdzieś tam przechodziłem, oni tam papieroski sobie palili w jednym miejscu, chwilę z nimi coś tam zagadałem i tak znikąd, bardzo w porządku gościu, nie? I mi mówi, słuchaj Tomasz, mówi, ja, mówi, w swoim życiu, mówi, byłem w różnych sytuacjach, mówi, miałem tyle pieniędzy, mówi, nie miałem nic, teraz, mówi, jest średnio, mówi, czuję się dobrze, mówi, robię w miarę to, co lubię, jest okej. Oczywiście gościu żadnych tematów świadomościowych nie poruszał, gdzieś tam, wiecie, no taki Angol z Grywus, kurde, 60-letni taki dziadek z Grywus, taki jajcarz, nie? I wiecie, no i powiedział mi coś takiego, no i ja wtedy mówię, no, mówię, no, mówię, no, mówię, no, no tak, mówię, no tak, no jest tu, jest tu. Więc ja wtedy też tego do końca nie rozumiałem, teraz tam, nie wiem, załóżmy rok, półtorej temu gdzieś tam też różne rzeczy do mnie też nowe dotarły, że wszystko mija, wszystko jest chwilowe, nie ma się do czego, nie ma się po co przywiązywać, ponieważ dzisiaj coś jest, jutro tego może nie być i to tylko od naszego nastawienia wszystko zależy, od tego, jak my to postrzegamy, jak my reagujemy, jak my do tego podchodzimy, tak? Więc jeżeli jesteśmy Wiecie, nie zawsze pewnie się da, ale mówię, większość czasu jak nam się udaje być w balansie, żeby te wychylenia nie były takie, bo to mówię, jest wychylenie w górę, no to może być wychylenie w dół, a jeżeli jesteśmy gdzieś tutaj, wiecie, blisko balansu, no to fajnie wszystko się nam układa, płyniemy, nie walczymy, odpuszczamy, mówię, wszystko przychodzi i jeżeli, mówię, nie blokujemy, jakby to powiedzieć, nie blokujemy przestrzeni na nowe doświadczenia, to te doświadczenia w końcu się pojawią. Jeżeli zamykasz jakieś drzwi za sobą, zamykasz jakąś furtkę, no to otwiera się kilka nowych. I tak samo tutaj z tą świadomością, wiecie, jeżeli odpuszczamy te stare schematy, jeżeli, wiecie, te małpki niech będą na siłę jakby dalej jadły te bulwy z tym piachem, to by im w zębach zgrzytało, ale jednak spróbowały, odpuściły, jakby to powiedzieć, zaufały, że woda tych bulw nie zepsuje, że nie zrobi, nie rozpuści ich, nie zrobi ich kwasu, że nie zepsuje im jedzenia. Zaufały, zobaczyły i dzięki temu, słuchajcie, mogły sobie jeść spoko czyste bulwy. I tak samo my w naszej świadomości, mówię, rozwijając się, zamykając jakieś drzwi za sobą, nie trzymając się ich kurczowo, nie trzymając się kurczowo rzeczy, które już powinniśmy dawno odpuścić, no to otwiera się przed nami nowa droga, nowe perspektywy, nowi ludzie, nowe sytuacje, tak? I tego, jakby to powiedzieć, właśnie życzę sobie, właśnie każdemu z was, żebyśmy mogli, umieli, potrafili przechodzić, wiecie, przez te nawet te niekorzystne sytuacje, tak o, pyk, że płyniemy, że okej, coś się dzieje, no trudno, tak się stało, możemy albo siedzieć, płakać i wiecie, użalać się i wchodzić znowu gdzieś tam w rolę ofiary, o ja biedny, o ja biedna, albo mówimy okej, no to też minie, to też minie i zacząć robić to, co chcesz robić. Otworzą się przed tobą, mówię, różne drzwi, różne sytuacje, poznasz nowych ludzi, poznasz nowe zdarzenia, które gdzieś nakierują cię na drogę, która może jeszcze nie do końca będzie tą drogą, nie będzie to to, co chcesz, chciałaś robić zawsze i tak dalej, ale będziesz krok bliżej, bo nie trzymasz już tam z tyłu tej przeszłości, mówię, nie? I tak samo mówię, skupiając się na rozwiązaniach, ty możesz być takim światłem, możesz być takim promykiem, możesz być takim, wiecie, no niech będzie, że drogowskazem, że jakimś tam kierunkowskazem, że można przecierać szlak, że pokażesz w swoim otoczeniu, że można zrobić to, można zrobić to, można wyjść z takiej, takiej sytuacji z podniesioną głową, z, nie wiem, bez, jakby to powiedzieć, strat jakichś tam, nie traktować niczego jako stratę, nie przywiązywać się właśnie, wtedy też będzie zupełnie inaczej nam to się do tego życia podchodziło, więc moi drodzy, rozwijamy się, moi drodzy, umiemy się poczuć właśnie, o, te stare schematy odchodzą i umiemy się poczuć w sytuacji w butach drugiego człowieka i wiemy doskonale, że robiąc komuś kuku, tak naprawdę robimy sobie kuku, będąc gdzieś tam jakimś tam, wiecie, lujkiem niemiłym albo kimś takim jeszcze, co gdzieś tam jakąś szpileczkę czasem wbije, no to doskonale wiemy, że robimy to sobie kuku, no i czasem te sytuacje, które się pojawiają, są w ramach takiego lustra, więc słuchajcie, jeżeli jesteśmy już na tyle świadomi, że wiemy, że mamy wybór, jak się możemy zachować, to sugerowałbym zawsze podążać w tym kierunku jasnym, w tym kierunku zmian, w tym kierunku, w którym widzimy, że coś się zmienia i coś się układa dla nas pozytywnie I mówię, jeżeli jeszcze się wszystko nie ułożyło tak, jak chcemy, no to znaczy, że jeszcze jesteśmy w procesie układania, tak? Więc moi drodzy, bardzo dziękuję za uwagę. Mówię, wszelkie linki, teraz tam skróciłem ten opis pod filmem, bo tam i tak tego nikt nie czyta. Będą 3-4 linki wrzucone, mówię, współpraca, tam mówię, z kim tam będzie współpraca, to będę wrzucał. I tyle, moi drodzy, linki do grupy na Facebooku i takie rzeczy będą wszystkie pod tym. Kto tam z ciekawości chce, sobie zawsze może zerknąć. Dzięki wielkie za wszystko, bardzo dziękuję za, mówię, wszelkie wsparcie, wszelkie informacje, wszelkie rozmowy, jest mi bardzo też miło. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, pozdrawiam serdecznie, miłego dnia.